Dzień dobry, dzień dobry, Władysława Bąk, Pilnika Złego. Wszystkich witam Was serdecznie. Co ja tu pokazuję? Święconkę w dwa tysiące dwudziestym roku, dlatego że koronawirus, pandemia, choroba, która zabija ludzi na całym świecie, doprowadziła do tego, że nie możemy iść do kościoła. Proszę Państwa, niech to zostanie utrwalone. Dlatego muszę sama poświęcić tą wędzonkę. Przebacz mi, Jezu, tak jak umiem, to ja tak poświęcę. Bardzo Cię proszę, wysłuchaj. Na końcu zaśpiewam. Jak kto będzie chciał słuchać, proszę słuchać do końca. Mam tutaj masełko, zajączka, tutaj mam kiełbaskę, jajka, które omalowałam też, paprykę na zdrowie, chrzan, cebulę, kawałeczek serownika. Przystroiłam kwiaty dla Ciebie, Panie Boże, pod do grobu. Kupiłam. A teraz w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, Matko Boża, zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Któryś cierpiał za nas rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś cierpiał za nas rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś cierpiał za nas rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezu, przebacz mi, że ja, ułomny człowiek, który nie znam się na święceniu, żebym coś nie pomyliła, w duchu, od serca, proszę Cię, poświęć to jedzenie, które jest tym pokarmem. Dziękuję, Bóg zapłać za tamten rok, że doczekałam tego roku. Proszę o następny. Dziękuję, Bóg zapłać, dziękuję, dziękuję serdecznie. To Ty jesteś najwyższy, który rządzi światem, całym światem. Weź cały świat w opiekę. Poświęć mi to jedzenie, kochany Jezu. Tutaj mam święconą wodę, którą tutaj nalałam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przepraszam Cię, Panie Boże, całując Ten krzyż, który już został poświęcony. Tutaj mam tą wodę, którą biorę z talerzyka, proszę Państwa. I poświęcę to jedzenie, aby służyło w zdrowiu dla mojej rodziny i dla mnie, i dla wszystkich Was. Nawet tych, którzy jesteście w samotności, kochani, składam Wam serdeczne życzenia świąteczne i alleluja. A teraz zaśpiewam. Alleluja, miłość trwa, jak słońca blask na niebie wciąż trwa. Alleluja, niech biją nam dzwony, niech wielbi Cię cały świat. Alleluja, alleluja, miłość trwa, jak słońca blask na niebie wciąż trwa. Alleluja, niech biją nam dzwony, niech wielbi Cię cały świat. Alleluja, alleluja, miłość trwa, jak słońca blask na niebie wciąż trwa. Alleluja, niech biją nam dzwony, niech wielbi Cię cały świat. Alleluja. I szczęść Boże Wam wszystkim. Niech ten filmik pozostanie na wieki w, tej, w tym YouTubie. Niech cały świat zapamięta, że w dwa tysiące dwudziestym roku wszyscy siedzieli w domu, spustoszałe miasta, ulice, bo tak zwany C O V dwa, czyli duszności, płuca chore, umieralność bardzo duża, pomór narodu na całym świecie, tak jak dawniej, co, jak była Hiszpanka. Pozdrawiam serdecznie, ale kochani, mimo tego, że mamy sześćdziesiąt plus, pięćdziesiąt plus, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, trzymajmy się i szczęść Wam Boże, niech Pan Bóg Was, ja Was błogosławię w imieniu Pana Boga, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Pa, buziaczki. Władysława Bąk, Rzepiennika Suchego. Numer telefonu do mnie osiem osiem cztery dziewięć pięć dziewięć trzysta dwadzieścia. Gdyby ktoś potrzebował na chleb, zaznaczam na chleb, to kupię chleb albo, albo proszę mnie poprosić przez telefon.